Bo to się wpierdoliło na rondo?
Tak, ale nie wiem gdzie. Gdzieś w Toruniu, ale nie wiem gdzie dokładnie.
Dobra, to nagrywasz?
Robimy eksperyment, no.
Tu jest męska rzecz.
Tak.
Męska rzecz.
Ogórki kiszone, choć podobno nie za bardzo.
Przez mojego dziadka. Yy, kolka, ale zero, więc trochę to jest oszukane, nie?
Kolka. To jest przepis pana M&J na YouTubie. M&J Metal.
Mmm, cheers.
Mm. I co?
Posmakuj.
E, ale nie opiszesz mi smaku?
Taki smaczny, smaczny.
Ej, to nie jest złe.
Jest niedobre.
Jest dziwnie słodki. Ale gazowany.
To my <laughs> dopij, dopij do końca.
No mogę dopić, jeśli nie dopijesz.
Ja nie dopiję, jest obrzydliwe.
Mam wrażenie, że jest lepszy niż sama kola według mnie.
Ty jesteś crazy ziom.
Ale nie lubię coli ogólnie, więc...
Mm, mm, mm.
Więc mam wrażenie, że się pożygam potem. <laughs> Jakby nie jest aż takie złe w smaku, ale mam wrażenie, że to mi zrobi złe rzeczy.
Nie. Nie, nie zrobi, ale ogóreczki też zjedz.
Mogę sobie już to zjeść.
No dobra.
Już mi się nie chce.
Masz.
Dzięki. Yo, yo.
Trochę przeszły tą kolką.
No to dodaję takie słodycze dodało to. Dobra. Kończę film.